Zanim klikniesz Hue Saturation, zatrzymaj się na chwilę. Jest w Photoshopie jeden trik, o którym prawie nikt nie wie, a działa 100 razy lepiej. Dzięki niemu zrobisz filmowy color grading w kilka sekund, bez żadnych presetów i kombinowania. Dzisiaj pokażę Ci coś, o czym większość osób w ogóle nie ma pojęcia. Warstwa Black and White w Photoshopie została stworzona z myślą o jednym, o przerabianiu zdjęć na czarno-białe. Ale prawdziwi magicy Photoshopa odkryli, że można z niej wyciągnąć o wiele więcej. Użyta w odpowiedni sposób potrafi całkowicie zmienić charakter zdjęcia, nadać mu głębię, kontrast i ten filmowy klimat, którego nie da się uzyskać samym Hue Saturation czy Curves. To nie jest klasyczna konwersja do czerni i bieli. To ukryte narzędzie do color gradingu, które działa jak precyzyjny sterownik jasności poszczególnych kolorów. Za chwilę pokażę Ci, jak z pomocą kilku suwaków i trybów mieszania stworzyć look, który wygląda jak wyjęty z planu filmowego. Gotowy? Zaczynamy! Jeśli podobają Ci się moje filmy, wesprzyj mój kanał na platformie Patronite i skorzystaj z dodatkowych bonusów. Zacznę od zdjęcia, gdzie wiodącym kolorem jest zielony, tak jak tutaj widzicie, praktycznie całe tło jest przeważone, jeżeli chodzi o ten kolor. Tak jak powiedziałem, tworzymy wszystko przez jedną warstwę dopełnienia, czyli czarno-biały. Możemy to wybrać z dopasowania tutaj z okna jako czarno-białe lub tutaj na dole z paska też możemy wybrać czarno-biały. Ten sam efekt, to samo nam wychodzi. Od razu, jak widzicie, zdjęcie się przekonwertowało właśnie na odcienie szarości i do tego, jak wcześniej powiedziałem, służyła ta warstwa właściwie tylko do tego. Później jak zaczęto wprowadzać różne opcje, tak jak tutaj widzimy suwaki kolorystyczne, także zaczęto je stosować tą warstwę do innych potrzeb. I jak zobaczycie, tutaj było dużo zielonego i jak ruszymy zielonym, mamy naprawdę bardzo dużą zmianę, jeśli chodzi o nasze tło. Możemy także żółtym, ponieważ żółtym jest w dużej mierze składową naszego zielonego, więc też coś zmienić. Nie wiem, czy niebieski był. A, niebo. To niebo, jak widzicie, troszeczkę się zmienia. Tutaj też.
Karmazynowy. O, karmazynowy mamy. Sukienka nam się tutaj także zmieniła. Także jak widzicie, jednak mając warstwę czarno-białą i tak pracujemy na kolorach, które były oryginalnie na naszym zdjęciu. I teraz jak to wszystko połączyć? Otóż musimy zmienić rodzaj naszej warstwy. Teraz mamy mieszanie normalne, ale zróbmy pomnóż. Dosyć często używam tej funkcji, można naprawdę fajne efekty wyciągnąć. Jak widzicie, jest mocno dramatyczny, ale też jest i mocno ciemny, bo na tym to też polega. Dlatego zmniejszę jeszcze to nasze krycie i proszę zobaczcie, jak wyglądało przed i wygląda po. Kolory te same, odcienie podobne, ale dramatyzm jest niesamowity, jeżeli chodzi o sam odbiór tego zdjęcia. Dlatego bardzo fajnie to tutaj widać. Możemy oczywiście teraz jeszcze pozmieniać, jak widzicie, odcienie skóry wychodzą z czerwonego, czyli możemy je rozjaśnić, przyciemnić, delikatnie zmienić to zdjęcie, żeby uwypuklić jednak osobę, także przed i po. Tak jak widzicie, osoba już jest troszeczkę bardziej taka rzucająca się w oczy, jest ten od razu spojrzenie leci na osobę, ponieważ też oprócz tego, że jest na środku, to jest jaśniejsza i żółtym, jak widzicie, pięknie te elementy jaśniejszej zieleni, gdzie tego żółtego jest trochę w składowej koloru, to się zmieniają. Tak samo samego zielonego możemy przyciemnić, a tu niebieskiego to chyba nie za dużo było. O, i ta nasza suknia też możemy tutaj się pobawić. I jak widzicie, nie ma tu jakiejś, nie wiem, jakiegoś schematu. Po prostu jedziecie tymi suwakami lewo, prawo, gdzie wam się podoba i sprawdzacie, co według was jest najlepsze, bo to każdy ma swój jakiś koncept kolorystyczny, każdemu się co innego podoba, dlatego każdy musi sobie tutaj znaleźć sam jakiś swój styl, w którym najlepiej się czuje i który najlepiej mu odpowiada, bo tutaj o to chodzi, żeby to się zazwyczaj nam podobało. I oprócz tego, że możemy tutaj wybrać te nasze kolory, możemy przejść, jak zobaczycie, tutaj mamy ustawienia domyślne i w tej chwili mamy własny, ponieważ jak damy domyślne, to są te standardowe, które kliknęliśmy od razu w wersję tą czarno-białą, on od razu to przerobił i są domyślne, ale możemy także nałożyć filtr niebieski, jak widzicie, to się wszystko zmienia, tak samo się zmienia tutaj wartości tych suwaków, które oczywiście też możemy później, jeżeli nam się sam efekt podoba, tylko zależy nam na zmianie jakiejś delikatnej, to to zrobić. Mamy, jak widzicie, ciemniej, filtr zielony i zmieniamy. Za każdym razem jest zmiana tych naszych wszystkich rzeczy, które są na tym właśnie naszym zdjęciu. I jak zauważycie, naprawdę możemy tutaj cuda robić, różne ustawienia i pod siebie wykorzystać to wszystko, jak tylko chcemy. I oczywiście tutaj mamy na przykład dominatę troszeczkę niebieskiego, prawda? Zdjęcie jest bardzo jasne. I jeszcze raz przejdziemy do czarno-białego i od razu wtedy mieliśmy pomnóż, ale zobaczcie, jak na przykład zmienia się to wszystko, jeżeli przejedziemy przez te wszystkie nasze rodzaje tej warstwy. Naprawdę możemy sobie wybrać niesamowite efekty. Tutaj na przykład ostre światło bardzo dobrze się sprawdza. Mamy, jak zobaczycie, dosyć takie ostre, jeżeli chodzi o wygląd tutaj postaci, te wszystkie kreski. Jest naprawdę też całkiem inny odbiór zdjęcia i na przykład możemy sobie wybrać, co my tu możemy sobie wybrać. Na przykład maksimum czerni i jeszcze, nie wiem, o niebieskiego, oczy od razu się rozświetliły, a tył sobie zaciemnimy, oczy rozjaśnimy. O, zielonego to tu nie ma, żółty, żółty to skóra. To możemy zostawić tak jak jest, czerwony to aż za mocno i proszę bardzo, mamy zmienione zdjęcie tylko właśnie dzięki tym ustawieniom czarno-białego i zmianie rodzaju warstwy, bo tutaj mówię, trzeba pokombinować, każdy musi to sobie sam przećwiczyć, przeciągać te wszystkie suwaczki, właśnie te wszystkie rodzaje sobie pozmieniać, krycie, bo u każdego będzie to inaczej. I teraz zobaczcie, mamy bardzo ładne zdjęcie, tutaj mamy kolory żółci i takiej czerwieni i możemy też bardzo łatwo to zrobić, czyli włączamy naszą czarno-białą warstwę i teraz zmienię ją na łagodne światło. I zobaczcie, co już się zrobiło z samego z samej warstwy czarno-białej. A jeszcze oprócz tego oczywiście możemy tutaj sobie coś pokombinować. Jak widzicie, zrobiliśmy teraz jednym przeciągnięciem czerwieni niesamowicie dramatyczne zdjęcie z takiego, no można powiedzieć, podstawowego zdjęcia, które gdzieś tam zrobione wśród dębu i mamy właśnie coś takiego. A teraz jest naprawdę, jeżeli chodzi o dramatyzm, bardzo mocno. Oczywiście możemy to zmniejszyć. Jeżeli zmniejszymy krycie, to też ten efekt nam troszeczkę się zmniejszy. Nie chcę tutaj tego zmieniać, żebyście widzieli dokładnie właśnie tą zmianę kolorystyczną, która następuje. I oczywiście mamy też pomarańcze, żółcie, przepraszam, które także możemy jeszcze sobie przyciemnić. Zieleni to tu nie ma. Niebieski, a oczy niebieskie, to możemy rozjaśnić. I tutaj, a tu już aż za bardzo się rozjaśniają. I magentę, co my tu mamy? A, taka wchodzi w magentę winieta. To możemy też zostawić. I zobaczcie, zdjęcie przed i zdjęcie po. Naprawdę potężna zmiana. I teraz możemy sobie tutaj na przykład filtr niebieski, jak widzicie, nawet bez żadnych zmian, jeżeli chodzi o suwaki ciemniej, mamy różne wariacje bez mniejszych problemów, bez mniejszych jakichś naszych ingerencji, jeżeli chodzi o to, w to wszystko mamy zmiany naszego zdjęcia właśnie tylko poprzez jedną warstwę czarno-białe. Także zachęcam do używania tego, bo naprawdę jest się czym pobawić. Jak jest za dużo, to zobaczcie, można zmniejszyć i wtedy mamy to. O, teraz to mamy praktycznie to samo. Także, a, bo 8% krycie. O, tutaj to się akurat trzeba z suwakami pomęczyć, bo zadało to za dużo świateł. O, i teraz mamy już ładnie wszystko zrobione, także filtr żółty, no to żółtego to rozjaśnił, bo wiadomo, mamy dużo i trzeba tutaj już ujmować. Także naprawdę jest się czym pobawić. I właśnie w tym tkwi magia warstwy Black and White. To narzędzie, które miało służyć tylko do tworzenia zdjęć czarno-białych, a dziś pozwala nam kształtować kolor, ton i klimat z niesamowitą precyzją. Dzięki niej możesz zbudować filmowy look, poprawić kontrast albo po prostu nadać zdjęciu ten charakter, którego brakowało.
Nie ma tu jedynej recepty. Wszystko zależy od Ciebie, od Twojego stylu i od emocji, które chcesz pokazać na obrazie. Eksperymentuj z suwakami, trybami mieszania i kryciem. Zobacz, jak Twoje zdjęcia zaczynają żyć własnym światłem. Jeżeli ten film pomógł Ci, zostaw kciuka w górę, subskrybuj i daj znać w komentarzu, czy chcesz więcej takich trików z Photoshopa. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!